Cześć, z tej strony Lisu, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Kolejny już skrót meczowy, przed nami 10. kolejka, w której zmierzyliśmy się z Górnikiem Sosnowiec. Drużyna, która była bezpośrednio pod nami, brakowało im jednego punktu do nas, więc dla nas była to szansa, żeby im odskoczyć, a dla nich szansa, żeby nas przeskoczyć. Więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. Jeżeli Wam się spodoba, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Zaspoileruję Wam tylko, że w tym meczu padło 6 bramek, więc jest co oglądać. Zapraszam do oglądania.
Krótkim! Krótkim!
W międzyczasie jeszcze przypominam, że jeżeli ktoś z Was potrzebuje zakupić jakiś sprzęt piłkarski, to z kodem LISU10 macie 10% zniżki na praktycznie cały asortyment w R-GOL.com, więc jeżeli ktoś coś potrzebuje, to oczywiście zachęcam do korzystania z kodu. Kto regularnie ogląda serię, ten wie, że te mecze u nas wychodziły nam dosyć średnio do tej pory, ale ostatni mecz u siebie wygraliśmy 7-1, więc chcieliśmy podtrzymać tą pasę, też zagrać fajny mecz. No i przede wszystkim go wygrać, bo to jest najważniejsze. Więc od samego początku atakowaliśmy, stwarzaliśmy tę sytuację, bo już w pierwszej minucie Czarek zagrał do Gabądzia, który z, nie wiem, z 7 metra mógł wpakować piłkę do bramki, ale w ostatnim meczu strzelił za mocno i chyba sobie za bardzo to wziął do serca, więc kopnął tym razem za lekko, nie wykorzystał tego. Chwilkę później mi udało się wejść w dribbling, oddać strzał, niestety nie był to za dobry strzał. Myślałem, że jestem troszeczkę bliżej pola karnego i się już napaliłem, wiecie, kółko na padzie nacisnąłem, więc niestety nic z tego nie było, ale raz po raz utrzymywaliśmy się przy piłce, staraliśmy się zagrażać bramce Górnika i to nam się udawało. Niestety nie mogliśmy zamienić tego na gola, ale podoba mi się to, że mądrze się utrzymywaliśmy przy piłce momentami, że nie graliśmy tak z takim napałem, tak szybko, żeby jak najszybciej się przedostać do ich bramki, tylko momentami potrafiliśmy zachować ten spokój. A Górnik też potrafił wyłapywać nasze sytuacje i stwarzał swoje. Momentami nam się przyspało i ich napastnik, spadła mu piłka pod nogi, gdyby lepiej sobie tam przyjął, to również tak samo jak Gabądź praktycznie mógł nam po prostu wpakować bramkę z najbliższej odległości, ale tym razem mieliśmy szczęście. Ja w tym meczu czułem się fajnie, dynamicznie i dosyć świeżo, chciałem po prostu drużynie jak najwięcej dać, więc pokazywałem się cały czas do gry.
I raz wziąłem piłkę na siebie, zagrałem nad obroną przeciwników troszeczkę za mocno, ale Pepe dopadł do tej piłki, chciał przelobować bramkarza, niestety niecelnie, ale znowu było bardzo blisko bramki. Chwilkę później to ja urwałem się, bo Gaboń zszedł niżej, chciałem wbiec za obronę przeciwników, niestety Gaboń zagrał mi nie w tę uliczkę, w którą chciałem, no i troszeczkę się minęliśmy, ale też mogło być tam groźnie. A później po odbioru Czarka Pepe zagrał do mnie, ja od razu widziałem, że ich obrona się rozbiegła, więc zagrałem prostopadłą piłkę do Gabądzia, który sobie przyjął, miał przed sobą całą bramkę. No ale niestety nie mógł się zdecydować, bo tak drobił, drobił i obrońca go zdążył dogonić, no i niestety nie oddał nawet strzału w tej sytuacji, więc mieliśmy kilka naprawdę mega groźnych sytuacji, których nie mogliśmy wykorzystać. Ja już byłem bardzo zły, bo wiem, że takie sytuacje się mszczą i wiem, że czasami jedna sytuacja może zaważyć o losach meczu, a my mieliśmy już trzy naprawdę groźne i nie mogliśmy tego wykorzystać. I za chwilkę Górnik, nie pamiętam czy z rzutu z autu, czy z dośrodkowania, oddaje strzał głową, piłka spada ich zawodnikowi pod nogi i praktycznie z drugiego, trzeciego metra nastrzela w naszego bramkarza, więc mieliśmy szczęście, że ta piłka też nie wpadła do siatki. Więc jak widzicie, wymiana ciosów była w dwie strony i cały czas trzeba było walczyć, nie wiedzieliśmy, kto może z tego wyjść zwycięsko, bo obie drużyny stwarzały sobie sytuację. Gaboń zszedł niżej, udało mu się wyblokować piłkę, którą przegłówkował. Ja się z nią zabrałem, ubiegłem ich stopera i go wyprzedziłem. Chciałem zagrać wzdłuż pola karnego, a tam Gaboń ze Szczurkiem po pierwsze, że się troszeczkę nie dogadali, po drugie ta piłka gdzieś tam skakała, więc znowu sytuacja praktycznie z 10-11 metra do wykończenia i nie strzelamy tego. A chwilkę później wyłapał Gaboń ich stopera, który za długo zwlekał z podaniem, zabrał mu piłkę, ruszył na bramkę, jak ten dzik, oddał strzał i tym razem strzelił w słupek, więc kolejna niewykorzystana sytuacja. Jeszcze ja ze Szczurkiem dopadliśmy do piłki. Po małym zamieszaniu ja przejmuję tę piłkę, ograłem tam rywala na boku, zagrałem znowu wzdłuż bramki i znowu nie mieliśmy szczęścia, żeby wpadło to do bramki, bo uprzedził Gabądzia ich obrońca, więc cały czas wisiało to w powietrzu, liczyliśmy, że ta bramka w końcu wpadnie, tworzyliśmy tę sytuację, a w międzyczasie przeciwnicy oddali strzał raz sprzed pola karnego z lewej nogi. Nie był to groźny strzał, ale gdyby przeciwnik lepiej przymierzył, to również mogła być bramka. I raz po błędzie Skwara, który za lekko zagrał do bramkarza, jakby tam ich napastnik uprzedził nam Adiego, to również mogłoby się skończyć bramką, więc tych sytuacji w tym meczu było od groma, skuteczność była zerowa jak na ten moment, więc trzeba było się po prostu wziąć w garść i walczyć, bo wszystko zapowiadało na to, że mamy szansę wygrać ten mecz. I na koniec pierwszej połowy jeszcze Szczurek dwa razy dochodził do strzału. Raz dostał piłkę wzdłuż pola karnego, chciał po długim rogu strzelić, ale strzelił zbyt lekko prosto w bramkarza. A za drugim razem zostawiłem mu ja się zabrałem z piłką, zostawiłem mu piłkę, on przyjął sobie kierunkowo i uderzył dosyć mocno. Bramkarz miał z tym problemy, prawie Gaboń tam doszedł do tego, żeby to dobić, ale pośliznął się gdzieś na jakiejś kępie, więc widzicie, dalej bez bramek. A w międzyczasie przeciwnicy po jednym z długich podań Mario chciał wybić piłkę wślizgiem, ale źle ją obliczył, ich przeciwnik przyjął sobie kierunkowo i oddał strzał. I tym razem na nasze szczęście znowu bez bramek, więc całą śmietankę zostawiliśmy Wam na drugą połowę, na którą Was zapraszam, bo w pierwszej niestety, pomimo tego, że było mnóstwo sytuacji, to schodzimy 0-0. Na drugą połowę wyszliśmy pewniejsi siebie, widząc, ile sytuacji stworzyliśmy sobie w pierwszej połowie, aczkolwiek druga połowa zaczęła się dosyć spokojnie, jakimś dośrodkowaniem Karola. Prawie Gabądziowi udało się nabiec na tą piłkę, ale bramkarz ją wyłapał. Ale już chwilę później, chyba w 50. minucie, Mario chciał zagrać piłkę w pole karne, ja przyjąłem ją sobie kierunkowo. Przez chwilę myślałem, żeby tam wbiec, ale oddałem strzał z lewej nogi. Nie był to mocny strzał, ale był precyzyjny przy prawym słupku i dzięki temu wyszliśmy na prowadzenie 1-0, otworzyłem ten wynik i od tej pory grało nam się troszeczkę luźniej, odważniej i na pewno na początku tej drugiej połowy to my mieliśmy inicjatywę, bo chwilkę później znowu ja przejąłem piłkę, mogłem zamknąć wynik meczu, bo wszedłem w dribbling. Minąłem dwóch rywali, jak już wszedłem do środka, mogłem oddać strzał, ale o jedną wajchę za dużo zrobiłem, już tam nie było miejsca, chciałem dograć chłopakom i ich obrońcy wybili tę piłkę, więc mój błąd, już powinienem wcześniej oddać strzał. W jednej z kolejnych akcji udało mi się zejść do środka, długim przerzutem dać piłkę na prawą stronę, gdzie przyjął ją Skwaro, zszedł do środka, dośrodkował na długi słupek, gdzie czekał Pepe i z woleja uderzył. Niestety piłka przeleciała nad poprzeczką, ale mogła być znowu bramka na 2-0 dla nas, ale nie tym razem. I mogło się to zemścić, bo chwilę później przeciwnik dostaje piłkę prostopadłą, niestety źle sobie ją przyjął i piłkę wyłapuje nasz bramkarz. Gdyby przyjął tę piłkę dobrze, to miałby sam na sam, ale tego szczęścia było sporo u nas w defensywie i u nich w defensywie, więc dalej było 1-0. I od tego momentu tak naprawdę poszliśmy z przeciwnikami na wymianę ciosów, wiecie, taki wesoły futbol dla kibiców, bo najpierw my mieliśmy sytuację po tym, jak pokazałem się na wolne pole z prawej strony, udało mi się zabrać z piłką, zagrać wzdłuż pola karnego do Gabądzia, niestety on sobie źle przyjął na kolano i przez to złapał piłkę bramkarz. Chwilkę później oni mieli sytuację, w której zagrywają do zawodnika, on sobie przyjął, strzelił po długim słupku minimalnie obok słupka, totalnie minimalnie, więc mieliśmy też farta. Później Gabądź się zastawił, wystawił mi piłkę, ja od razu sobie przyjąłem, wbiegłem między obrońców i chciałem mocno strzelić po krótkim słupku, ale niestety poszła ta piłka nad poprzeczką również, więc od groma niewykorzystanych sytuacji, zwłaszcza że chwilę później przeciwnicy obili nam słupek po akcji z lewej strony, gdzie przeciwnik udało mu się ograć naszego obrońcę, strzelił po długim słupku, trafił w słupek i w drugiej sytuacji ich napastnik jakimś cudem przejął piłkę, uderzył tak trochę koślawo i na szczęście niecelnie, ale była to również groźna sytuacja sam na sam z bramkarzem, więc mogliśmy tylko dziękować szczęściu, że do tej pory dalej prowadziliśmy 1-0. Później jeszcze ja raz się zabrałem, wbiegłem przed obrońcę, który popchnął mnie delikatnie. Myślę, że niektórzy sędziowie by zagwizdali karnego, niektórzy nie, ale nie mam tutaj pretensji, bo po prostu próbował wbiec przede mnie, jakby to nie było nic takiego intencjonalnego. I później jeszcze zagrałem piłkę prostopadłą do Dudiego, który wszedł po zmianie, ale niestety też za mocno. Więc te sytuacje cały czas się tworzyły. I tak jak ostatnio było, co nie odwlecze, to nie uciecze. Przeciwnicy nie wykorzystali dwóch mega groźnych sytuacji, więc my dostaliśmy kolejną, gdzie Szczurek zbiegł na wolne pole, dostał prostopadłą piłkę od Pepego i takim lobikiem delikatnym po długim słupku strzela bramkę na 2-0, więc mieliśmy dosyć spokojny wynik, ale czy taki spokojny, to przekonacie się za chwilę. W kolejnej już akcji sklepaliśmy piłkę z Szczurkiem w środku pola. Ja widziałem, że jest dużo przestrzeni, więc zacząłem się rozpędzać i tak się rozpędziłem, że minąłem pierwszego, drugiego, czwartego rywala. Wbiegłem w pole karne i zawahałem się ze strzałem, więc przyjąłem sobie jeszcze jednym kontaktem piłkę. Przy czym się wygoniłem troszeczkę za bardzo, już był za duży kąt, więc jeszcze chciałem zagrać do Gabądzia, no i niestety wyłapał to bramkarz razem z obrońcami, więc popełniłem kolejny błąd, bo po fajnej akcji mogłem strzelić super bramkę, no ale zawahałem się tam i kosztowało mnie to tyle, że dalej prowadziliśmy 2-0. Natomiast w następnej już akcji Dudi, który wszedł z ławki, zagrał fajną asystę, długą piłkę na długi słupek do Maria, który wolejem po długim słupku ustanowił wynik na 3-0, więc już mieliśmy fajny oddech, pomimo tego, że przeciwnicy stwarzali sobie sytuację, to mogliśmy troszeczkę odsapnąć. Chociaż, jak to pokazało za chwilę, przeciwnicy po naszym błędzie komunikacyjnym w polu karnym, bo stoper nie dogadał się z bramkarzem, piłka ich przeszła i przeciwnik jak Mario Balotelli już dobił praktycznie do pustej bramki, więc mieliśmy 3-1 i cały czas była taka niepewność do końca tego meczu. Mnie w pewnym momencie odcięło prąd, nie miałem już siły, bo jak sami widzieliście, mecz był dosyć intensywny, w jedną, w drugą stronę trzeba było się nabiegać, naścigałem się z tymi obrońcami, więc wolałem, żeby wszedł ktoś świeży, żeby dał jakąś wartość, niż jak miałbym udawać i dogrywać do końca. Co prawda pewnie, nie wiem, źle się odżywiałem przed meczem czy cokolwiek, że mnie tak odcięło, bo jeszcze tak nie miałem nigdy. No ale wszedł Mutki za mnie, graliśmy dalej i w kolejnej już akcji Dudi, który też był rezerwowym i przed chwilą asystował do Maria, tym razem dostał piłkę prostopadłą od Syfira po błędzie ich obrony. Przyjął sobie, oddał strzał bramkarza, na szczęście udało mu się ten strzał dobić i ustalił wynik na 4-1, więc bardzo fajnie, że chłopaki, którzy wchodzą z ławki, też są w stanie dać wartość i tak naprawdę wiele się na boisku nie zmienia, nie jesteśmy tylko zależni od pierwszej jedenastki, więc bardzo to cieszy, ale wynik 4-1 nie dawał nam aż takiej pewności, bo przeciwnicy pod koniec meczu jeszcze sobie stworzyli sytuację, jedna gdzie przeciwnik rozpędzony dopadł do takiej bezpańskiej piłki, wbiegł w pole karne, oddał strzał, na nasze szczęście nie trafił w ogóle w bramkę, więc mogła z tego też wpaść bramka. I w kolejnej akcji, gdzie po wybiciu od bramkarza Igor źle sobie obliczył tę piłkę, dopadł do niej Kuba, z którym grałem w poprzednim klubie i dosyć ładnym lobikiem przelobował naszego bramkarza na 4-2, I na szczęście mecz skończył się w ten sposób, więc zdobywamy 3 punkty, wygrywając 4-2, a wynik tu mógł być każdy. Tak naprawdę jakby było 5-5, to nikt by nie miał pretensji, bo oni mieli dużo sytuacji, my mieliśmy dużo sytuacji. Myślę, że fajny mecz, jeżeli chodzi o taką grę ofensywną. Niestety skuteczność była bardzo słaba, ale punkty zostają u nas i to jest w tym meczu najważniejsze. Po meczu sędzia główny poprosił mnie, żebym wrzucił do odcinka dwie akcje, których nie był pewny, czy podjął dobrą decyzję. Pierwsza sytuacja to, gdzie Gabądź dostał z łokcia, z pięści przy jakimś dośrodkowaniu. Sędzia tego nie widział dobrze, więc zobaczcie sobie, jak to wyglądało. Ja nie będę oceniał, bo na kamerze też nie widać tego aż tak dobrze. I druga sytuacja to, gdzie nasz obrońca został ograny przez przeciwnika Skwaro, ale udało mu się wydziubać mu piłkę, którą chciał złapać bramkarz. I chodziło o to, czy powinien sędzia dać pośredni, czy nie, więc możecie też się wypowiedzieć w komentarzach, jaką wy byście podjęli decyzję. No i wrzuciłem to, bo sędziowie prosili. Reasumując cały mecz, udało się wygrać 4-2, zdobywamy 3 punkty, dzięki czemu wskakujemy na 6. pozycję, więc myślę, że jak na Beniaminka jest nieźle, ale może być lepiej. Najbardziej boli ta nasza skuteczność, bo mogliśmy dużo więcej bramek w tym meczu zdobyć, mogliśmy też więcej stracić, więc jest dużo do poprawy, jeżeli chodzi i o defensywę, i o ofensywę. W końcu jesteśmy w A-klasie, więc tak naprawdę wszystko jest do poprawy. Jeżeli chodzi o moją osobę, no to w pierwszej połowie mogłem mieć jakieś asysty. Szczęście nie dopisywało w drugiej połowie. Najbardziej mi szkoda tych dwóch rajdów fajnych, gdzie mogłem strzelić bramki, ale gdzieś te decyzje były złe. Więc pamiętajcie, że w opisie macie linka do statystyk poszczególnych zawodników, jeżeli chcielibyście je znać. Za tydzień gramy z RKS-em Zagłębie Dąbrowa Górnicza, czyli z moim byłym klubem. Jest to klub, który również awansował w tym sezonie z B-klasy, też Beniaminek. Więc myślę, że dosyć fajny mecz nas czeka, taki, dla mnie to jest taki mecz przyjaźni, a czy będzie taki na boisku, to się okaże. Więc jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i wbijajcie na kolejny odcinek już za tydzień. Do zobaczenia, cześć!